Cześć, witam Was z mojego kanału Karol w lesie. Dzisiaj mamy sobotę, ranek i wybrałem się na spacer, na grzybki się przejść, dokładnie na miejscówkę z kozakami czerwonymi. No i tutaj ledwo weszłem i już te grzyby się tutaj pojawiły, zobaczcie. Tu mamy pierwszego. Tak on się tutaj prezentuje. Wykręcamy go. Fajny, piękny. Te grzyby są zawsze zdrowe. Jeszcze nie spotkałem się, żeby kozak czerwony był robaczywy. Idziemy, no trochę takie krzaki, ale no czasem, żeby znaleźć jakiegoś grzyba, to się właśnie tak trzeba pokręcić, ale jak są, to czemu by nie. I kolejny, już drugi, są już dwa, a to nie wszystko, to jeszcze nie wszystko, bo mam tutaj jeszcze jednego, patrzcie jaki fajny. To są kozaki czerwone tutaj w tym lesie, to pole siki są, a więc czerwone kozaczki. Wczoraj w piątek były pomarańczowo-żółte, dzisiaj są czerwone. No i cóż, no i tak. Wszystkie grzyby tak samo wyglądają praktycznie i te, i te. Ale jednak mają różnicę. O, tutaj kolejny, tylko jak ja się tutaj do niego przez te gałązki dostanę. Zastanawiam się właśnie. Muszę jakoś tutaj mądrze przejść, bo łatwo nie będzie. Tu chyba nawet jeszcze, o, drugi i trzeci zauważony, jak wchodziłem. No ale mamy. Jest koźlarz, jest czerwony kozaczek. Fajne, ładne te grzybki. I tu kolejny. O, patrzcie jaki, jaki fajny. Oj, jest tych kozaków tu trochę, bo już widzę. Kolejny. O, oj, trochę zjedzony. Zostawię. Nie będziemy takiego, takiego z ziemi nie będę darł. Ale to nie wszystko. Spokojnie. Kozaki są. Pytanie, czy ten też jest czerwony. O, ten już, tu jest już brzuska. I to wydaje mi się, że nie, też czerwony. Też czerwony. Też kozaczek czerwony, bo i tutaj brzozy i to pole. Różne tu kozaki spotykałem. I jedne, i drugie. Chociaż tutaj jednak zdecydowanie czerwone tutaj dominują. Nie mam się co tutaj oszukiwać. O, ale krzaków. Ale kozaków mogę powiedzieć też. Są, trochę tak na te kozaki się trzeba tu oszarpać z lasem. Ale, o, patrzcie jakie okazy.
Takie tutaj ciężko było dostać, jak się walczyło z krzakami, żeby te kozaki tutaj dostrzec, wykręcić. Jeszcze tutaj nie kończymy grzybobrania. O, oj, ułamał się. Aha, dobra, to nie. To takimi kozakami to ja się interesować nie będę. Trochę jeszcze krzaków. I kolejny, kolejny koźlarz czerwony. Uuu, to nie, to nie. To takiego to ja nie biorę. Mamy już całą eksponację, a tu jeszcze przedzierając się przez krzaki widzę kolejnego. No. Na te kozaki trzeba się trochę wysilić. O, ten trochę też zjedzony, ale ten już będzie ok. O, wiaterek dzisiaj strasznie wieje, ale nawet fajnie mi się tak podoba. Tutaj ten zjedzony, co wcześniej widziałem. A więc już jest w jednym miejscu tyle kozaków. Oho. A tu co rośnie? A to nie, to zjedzone jakieś ślimaków widzę strasznie dużo. Tylko lekko popadało niedawno, tak bardzo mało, wciąż sucho w lesie. Ach, jeszcze tyle kozaków. Ale i nie tylko, ślimaki też są. Dobrze, idziemy dalej, zobaczymy co będzie. I niewiele oddaliłem się, słuchajcie. No i już, i już kolejne kozaki czerwone. Zobaczcie, jakie fajne te grzybki są. Nawet liście topoli widać. O, patrzcie, jaki piękny. Tam w oddali jest moja siostra. Idę do niej, bo ona też coś tam widzę, że znalazła, a więc czemu bym miał nie podejść? Zobaczymy, co ona tam też znalazła. Tutaj moja siostra. I ona, widzę, że dwa, dwa kozaczki czerwone znalazłaś. No to super, pokaż. O, ten to jest śliczny, tylko szkoda, że go ślimaki pozjadały, ale z tej perspektywy wygląda bajecznie. Mocno opalone. O, i już ten zakryj, dobrze. Ten jest trochę już zjedzony. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. O, a ja tu widzę jeszcze, że prawdziwek rośnie. Ciekawe, co to za borowik jest w ogóle. O. E, zobaczymy. Troszkę już widać ma, ale jest, jest borowiczek. Zobaczymy, co, co z nim ma, więc kolejne grzybki, kolejne grzybki wlatują. Jest. Jest tych kozaków, wydaje mi się, że no powiem tak, no Ja wiem, że u nas jeszcze jest raczej sucho, wysypu nie ma, ale zawsze warto się przejść do lasu. Co, coś tam się zawsze nazbiera, coś się zawsze może trafić. Widzicie, ostatnio na koniec szczęście mi dopisało i, i już tyle kozaków na koniec było, więc to może nie ma jeszcze dużego wysypu, ale zawsze warto się wybrać, przejść, zobaczyć. No nie tylko zawsze można jakieś zwierzęta poobserwować. W lesie nie zawsze się tylko grzyby zbiera. Przecież jednak teraz akurat jak jest sezon, no to większość ludzi chodzi do lasu na grzyby, ale nie, nie tylko, nie tylko, ale no cóż, szukamy dalej, zobaczymy co będzie. I jeszcze na tamtym miejscu troszkę kozaczków znalazłem, głównie czerwonych, a tutaj jeszcze, zobaczcie co udało się mi znaleźć. Jest, jest, no jest borowiczek. Piękniutki, duży, ładny. No jest, fajnie. Wykręcamy. O, o, to będzie fajny borowik, wydaje mi się. Taka twarda noga będzie, będzie dobry. A tutaj, wiadomo, jak jest jeden, to powinien być drugi. No i był, ale nic z tego, że był, jak o, tyle z borowika zostało. To zostawiam, żeby zarodniki rozsiały się. A tutaj ten borowik fajny, ładny. To czemu go nie brać, no? Ładniutki to borowiczek, to zabieramy. No myślę, że tutaj widać też, że ktoś, ktoś chyba tutaj chodził gdzieś. Widziałam tam wcześniej korzenie obcięte, ale to może tylko tak. No nie wiem. A do, ale jest, jest borowiczek. Zobaczymy jak ze zdrowotnością. Ale wydaje się, że będzie dobry. Zobaczymy, zobaczymy. I na sam samiuteńki koniec już praktycznie no wychodziłem z lasu. No i idę, idę, a tu bach, wielkie kanie, zobaczcie. Moja siostra jest. Znaleźliśmy właśnie te kanie i super. Tutaj wykręć ją i tak później trzonek w lesie zostawimy raczej. Ale te kanie to już są takie, no. O! Pokażę ją tutaj. No jest, jest kania. Troszkę już taka stara. O i tu ślimak zjadł, zobaczymy. Ale zobaczmy, zobaczmy tą drugą. Zobaczmy, co ta druga pokaże.
O, i ta druga myślę, że będzie lepsza. Idealny kotlecik, ruchomy pierścień. A więc jest, jest. No i cóż, dwie kanie na sam koniec wypełnią miejsce w koszyku do pełna pewnie. Takie wielkie. A więc cóż, ja wracam, będę musiał się uczyć i odrabiać zadania do szkoły, no bo w końcu już szkoła tamten tydzień jeszcze szybko zleciał, le- lekcje organizacyjne i takie tam sprawy, no ale teraz to już wiecie, jak to będzie. Będzie już, trzeba się więcej uczyć. Trzony w lesie zaraz tutaj zostawimy. O, trzo-, trzonu się nie bierze, trzony puste są w środku. Weźmiemy tylko kapelusze. No i cóż. O. I my tutaj z siostrą się żegnamy. Pozdrawiamy Was wszystkich, nowych subskrybentów, wszystkich, wszystkie wyświetlenia. Dziękuję Wam za to. I na razie kończę. Żegnam się z Wami. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć.